sto sześćdziesiąt.
No, ej, Polak!
Daj nam coś!
No znaj nam
Siema ludzi,
Bogaty.
coś.
siema ludzie, dziś nagrywam odcinek z...
Albo, wiesz co?
No niestety, z dziećmi, które próbują oscamować na taki dziwny sposób. Po prostu mówią, żebym wrzucił całe E Q.
Dawaj mi! Z kamerze rudy! Dawać mi! Ja ci pomagam w odcinkach, a ty co mi dajesz?
Oni, oni tak to nie nagrywa na YouTube'a, to więc ja się... Ja się mogę tam...
Naprawdę? Nie
Oddawaj mi
Jak on nawet nie
nagrywam na
moje!
nagrywa na
YouTube'a, nie?
YouTube, kurde, że ma. Jaki?
Naprawdę? Ej, napiszę ci na czacie mój nick i sobie sprawdź.
W ogóle nie nagrywa, chłopie, w ogóle. Mhm.
No na pewno, czekaj, ja sprawdzę.
Ty jakiś tam, no na pewno, no na pewno, napisz mój nick. Kabanczek? No zobaczymy. Jak to nie będzie ty, jak ty tam nie będziesz, chłopie.
Tam mam ten, tam mam awatar, awatar mam Nexę.
A jaką masz ten, główkę? Mhm. K, A, P, A, trzy. Z dużej K ten.
Ta, duży K.
Kabanczek. Nie ma, to jakieś jedzenie wyskoczyło. <laughs>
To mi... Ej!
Dlaczego nie wywaliłeś?
Dzieci, dzieci jak cholera. Dzieci jak cholera. Przestraszyły się. Chyba się przestraszyły dzieci.
Jebany.
Nie macie! On jest skamerem!
Jebany cymbał.
Co ty mnie wyrzuciłeś?
O, skamer Bo to jest debil z chymbał jakiś, nie wiem.
To ty mia... Ej, to ty... E, ten?
Urodzi się na, na wsi się wydał. Urodził się na wsi, nie?
On jest skamerem, on go nie ma na YouTubie.
Jaką ty masz ten zdjęcie?
<laughs> Mam awatar Nexę.
On nic nie wychodzi.
Nie ma Zneksy, nie ma takiego.
Nie ma! Nie ma takiego. Jakieś, wychodzą jakieś kabaczki dziwne. Jakieś jedzenie mi wychodzi.
No bo po prostu jesteś upośledzony umysłowo.
Dobra, ja to nagrywam, dostajesz bana, banana i będziesz miał
Spierdalaj, chłopie.
Jezu, człowieku, wiesz, że ja to dalej nagrywam.
bana za dwa miesiące.
Mhm.
Nie nagrywasz.
No masz, naprawdę.
No na pewno. To ja mogę powiedzieć,
No wbij na...
Biegł nawet na kamerę cię nie stać,
ale...
No wbij na tego YouTube'a, baranie.
chłopie.
Albo wpisz Rakowa zapowiedź kanału Kabaczek. Tylko tego nie oglądaj, tylko sp sprawdź mój kanał po prostu.
Rakowa jak?
Rakowa zapowiedź kanału Kabaczek.
Rakowa zapowiedź?
Kanału Kabaczek.
Nie ma takiego. Rakowa nauka baczek.
Ty jesteś, ty jesteś, ty jesteś, ty jesteś chory na łeb.
Rakowa zapo... Zapo...
Ty jesteś upośledzony.
Kubańczyk?
Albo wpisz sprzedam konto Fortnite.
No.
Tam ben widać niki youtuberów i musisz znaleźć mój nick Kabaczek.
Okej.
Jak?
Sprzedam konto Fortnite.
Jaki jest twój nick?
Kabaczek.
Kabaczek?
Tak.
Dobra, czekaj. Kabaczek. Jest kabaczek, jaja przygotuj. Ten przysmak łok.
Przynajmniej sobie w tym czasie ten pouzupełniam księgę kolekcji.
No ej no, pomóż. Czekaj, K, A, B, A, trzy, E, K. Kabaczek. Wszystkie, kanał. Ty robisz, buba! A ty nie masz Fortnite'a? Trzy subskrypcje? Najlepsza gra! Na, na, na telefon i o.
Nie, ja mam... Czekaj, ja mam dwanaście czy trzynaście subów, czekaj. Ja mam dwanaście subów. Ała! <laughs> Zatrułem się słuchawkami w głowie.
Nie wiem, jest jakiś... Nie macie, chłopie! Porąbany jesteś, czy nie wiem?
Chłopie.
Kabaczek i jego autyzm.
Nie ma! Pisze mi tu chłop jakiś.
Chłopie, ty i tak będziesz na YouTubie, nie próbuj się wywinąć.
Nie będziemy na YouTubie, tylko ty chcesz nas wrobić.
A później, o, ale da się skamować. Znaczy dało się zrobić. No jak ty kurde się nazywasz?
No nie ma! On jest z kamerem.
Z kamerem głupim.
On jest... No, z kamerą jak nic.
Kabaczek, baranie.
Jak? Napisz na czacie.
Pisałem, ale mnie wywaliłeś z brzówki.
O, dzięki. K, A, B, A, trzy, U.
Tylko bez tego barania, tylko bez barania.
Kabaczek jak?
Jest! Mam go! Sprzedam to!
Kabaczek sprzedaje kanał, tak?
No to ty pewnie wpisywałeś kubaczek.
Uwaga! <laughs> Ale skiny za stu, za sto ziko! Wow, za sto ziko!
No, nie myśl, że ci sprzedam, nie myśl, że ci sprzedam.
A czekaj, czekaj.
Ja ci nie mam nawet.
Nie ma, nie masz tyle hajsu.
Ale ty masz słabe skiny! Za stówę!
Ty, ty się nazywasz Abaczek. Nie, Kabaczek, nie wiem. Nie macie.
Czekaj. Ty grasz w Brawl Stars?
Siema ludzie, jestem kurczę wkurwiony, bo mi przeszkadzają na tym durnym wyjeździe, nie dają normalnie filmu nagrać.
Mało. Nie, nie. <laughs> Proszę wyłącz ten filmik.
Dają, przeszkadzają cały czas. E, próbuję stoperki już osiągnąć. Nagram tu po raz szósty.
Proszę, włącz jakiś filmik z Fortnite'a, nie oglądaj z Brawla.
Siódmy,
Nie będę oglądał, ale dasz mi jakąś broń.
No i to się szanuje.
Nie mam cię, chłopie!
Ej, ale ty naprawdę jesteś żałosny.
Ja?
No nie ma cię. Chyba na pewno nie masz tego kanału.
Smile slow.
A to są moje szoty od Smajslowa.
Pokazuję. Ja, ja.
Bo ja, ja, baranie.
Baranem to ty jesteś.
Mówi typ, który próbuje w taki żałosny sposób oskamować.
Jak możesz skamować, chłopie? Się nazywasz Kabaczek T V?
Nie, ja mam... Przecież on mnie znalazł, ten typ, Jezu.
Ja cię nie widzę.
Najpierw złup.
Bo jesteś upośledzony.
Lama na dzień dobry.
Spierdal.
Typowy przykład typowego, typowej społeczności ratowania świata.
Dobra, już wystarczy. Siemka, dowódco.
Bo ty nawet tego nie nagrywasz, chłopie.
Dobra, dobra, ej.
Ja dzień temu.
Chcecie siebie zobaczyć za, nie wiem, za godzinę lub dwie na moim kanale?
Sprzedasz mi konto za... Nie.
No, jak znajdę.
No, no to za godzinę lub dwie będziecie siebie widzieć tam.
Nie chcemy.
Nie chcemy, no i co? Ale będziecie.
Mam dla ciebie niespodziankę.
Ale wiesz, że nie, wiesz, że ja mogę to zgłosić?
Wiesz o tym, że ja nie nagrywa, tylko kłamie.
Ej, dobra, ja nie nagrywam, tylko kłamię.
Nie, jest.
<laughs> Na pewno.
No mówię. No mówię, że kłamiesz.
Czekaj. Ta, nagrywa się, nagrywa się. <laughs> Jezu.
Ej, bo na PlayStation można wysłać kanał, nie?
Co? Co można?
Na, na PlayStation, jak masz ten, jak dodasz do znajomych. A ty na, grasz na PlayStation?
Weź ja cię do znajomych nie, ja cię do znajomych nie będę dodawał.
Nie, na komputerze. <laughs> A ty go masz znajomych? Tamtego typu? Masz jakiegoś kolegę, z którym nagrywałeś jakiś odcinek?
Tak, nagrywałem na przykład z Alladynkiem.
Ona się nazywa Aladdin.
Kabaczek! Ej, ej, Kabaczek, ty grasz e, ten?
Aladdin.
Ty grasz e, w Minecrafta dwanaście miesięcy temu?
Ale tego nie ma na YouTubie. Gram w Minecrafta, ale nie ma tego na YouTubie.
No bo jest Kabaczek Aura.
Ta, wiem, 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 widziałem ten filmik, ale to nie.
Grałeś na serwerze.
Nie, to, to nie mój film. Że ja tam grałem niby na aurze.
A lubisz, a lubisz YouTube'a? Jak zasubskrybuję twój kanał, to mój? Zasubskrybujesz? Czy nie?
Jak ma? Jak masz, to ja też ci za, zasubskrybuję.
Spoko mi pas, pasuje mi, okej, okej, okej.
A czemu on napisał ok?
Jaki ty masz kanał? Ne, nekros... Nekros... Nekroman. Jaki ty masz kanał?
Dzięki za podwózkę, tato.
Miłego dnia, synu.
Ej, jak ty masz, jaki ty masz kanał?
Co to łączył?
Nekroman.
Zapomniałeś mi podpisać zgodę na zdjęcia klasowe.
Nie zapomniałem. Szkoda pieniędzy wydawać, nie sądzisz?
No co ty, tato, no. Pamiątka na całe życie, twoje wnuki będą oglądać.
Przemek, pamiętasz, co ci pan doktor powiedział?
Co, co ty oglądasz?
To może być zwykła narośla, może być rak. Po co sobie nadzieję robić i pieniądze wydawać?
Nie mam twojego chłopie.
No, leć do szkoły, bo się spóźnisz.
Ale tato, no jak tak?
Pa!
Szkoda, że ci nie ma.
Gdzie jest Przemek? Zaraz będzie. Żeby na fotografię szkolną się spóźnił cały on. Nie no, dzwoniłam do niego, powiedział, że zaraz będzie. O, o, widzi pani, już biegnie. Mówiłam.
Dobra, i to ja wychodzę.
Halo.
Mam wychodzić?
Cieńko.
Nie.
Uwaga! Uśmiech!
Ej, Milan, czy kończysz już to nagrywanie, czy nie? Jak widać, są to idioci. To zasubskrybuj mój
Tak, tak, ty, wiesz co, ten
Ej, jak coś tego wywaliłem.
kanał z dzwoneczkiem i zobaczysz, że za godzinę lub dwie będziesz na YouTubie.
ma ten kolor jakiś taki. Mogłabyś go zdjąć?
Elo.